Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Chciałem Wam serdecznie podziękować za dotychczasowe wsparcie. Widzę po ilościach subskrypcji oraz lajków, że moja dotychczasowa praca dla Was przynosi zamierzony efekt. Jednocześnie mam prośbę do wszystkich, którzy uważają, że coś jeszcze można poprawić lub udoskonalić na moim kanale, jeżeli chodzi o tłumaczenie matematyki, zadań z matematyki. Jeżeli już zdecydujecie się ocenić mnie negatywnie, proszę uzasadnijcie swój wybór w komentarzu, gdyż będzie to nie tylko cenna wskazówka dla mnie, co mam poprawić, ale przede wszystkim dla Waszych rówieśników oraz kolegów, którzy także oglądają ten kanał. Poza tym ja, widząc taki sposób oceniania bez dodatkowego uzasadnienia, nie biorę tego na poważnie i traktuję to jako formę bezpodstawnej krytyki. Także jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję i zapraszam Was do rozwiązanego zadania. Zadanie 30.
Mamy dwie funkcje. F od x równa się 5x plus 1 i druga funkcja z parametrem g od x równa się w liczniku 2x minus k, a tutaj mamy 3x plus 1. Ok. Przez x kwadrat minus 4. I wiemy, że funkcje przecinają oś OY w tym samym punkcie. To znaczy, że dla x równego 0 przecinają się w tej samej wartości na osi OY. No to najpierw policzmy sobie tam, gdzie można, jaka to będzie wartość y w takim wypadku. No to możemy to policzyć z tego wyrażenia. Z reguły te zadania są tak skonstruowane, że z jednego z tych wyrażeń można policzyć sobie spokojnie wartość i wstawić do drugiego, aby policzyć parametr. Lub jest to w postaci dwóch parametrów i wtedy można sobie to wyliczyć ze zwykłego równania parametr. Ale my tutaj mamy to ułatwione, więc sobie tutaj podstawmy 0. Sobie to przeliczmy. Co my tutaj będziemy mieć? No to jak podstawimy sobie 5 razy 0 plus 1, to nam wyjdzie, że to jest 1, tak? Czyli teraz to jedynkę sobie podstawmy tutaj. OK. No i zobaczmy. Będziemy mieć 2 razy 0 minus k. A tutaj będziemy mieć 3 razy 0 plus 1. A na dole będziemy mieć minus 4, od razu napiszę. OK. Jak to pomnożymy razy minus 4, to będziemy mieć minus 4, to się równa. Z tego nawiasu nam wyjdzie minus k, a stąd nam wyjdzie 1. Tak? Mhm. Więc od razu widać, że k to się równa 4. Ok. No to teraz sobie to podstawmy. Czyli mamy tą naszą funkcję g od x. Wiemy, że k jest 4, czyli mamy 2x minus 4. Tu mamy 3x plus 1 przez x kwadrat minus 4. Wyznaczmy sobie dziedzinę, to jest obowiązkowe oczywiście, czyli x kwadrat minus 4 nie może być równe 0, więc x kwadrat równa się 4, czwórkę przestawiam na drugą stronę z innym znakiem, więc x nie może być równe 2 lub x2 nie może być równe minus 2. Ok. Mamy dziedzinę. Zapiszmy sobie, nasza dziedzina funkcji to jest x należy do rzeczywistych z wyłączeniem minus dwójki i dwójki. Ok. Więc to mamy.
No i miejsce zerowe. Już jak mamy dziedzinę, no to miejsce zerowe sobie wyznaczymy stąd, bezpośrednio, z licznika, tak jak wiecie, jak to działa. Mamy dwa nawiasy, więc pierwszy nawias 2x minus 4 to się równa 0, to sobie to rozwiążmy. No to mamy 2x to się równa 4, więc x to się równa, jak to podzielimy sobie przez 2, 2. Ok, więc to będzie nasze pierwsze miejsce zerowe. Ok, ale zwróćcie uwagę, że to jest poza dziedziną, tak? Czyli to nie należy do dziedziny. Możemy sobie obok tego napisać, nie należy do dziedziny naszej funkcji. To teraz sobie rozwiążmy nasz drugi nawias, czyli 3x plus 1, czyli 3x plus 1 to się równa 0, więc nasze 3x równa się minus 1. Jak podzielimy sobie to przez 3, więc x to się równa minus 1 trzecia. Nasze drugie miejsce zerowe. Więc to jest nasze jedyne miejsce zerowe, drugie jest włączone przez dziedzinę.